Wirzchosława imię pochodzenia wierzchosławickiego. Dawniej używane lokalnie określało mieszkańca tego regionu Polski. Stąd odmiana męska Wirzchosław. Wierzchosławice to wieś znajdująca się w województwie małopolskim. Niegdyś zabita dechami ze wszystkich stron. Wódź gminy Wierzchosławice, legendarny Wirzchosław i jego żona Wirzchosława wydali wspólnie dekret znoszący wszystkie imiona z gminy im podległej i nakazali nazywać nowonarodzone dzieci męskie imieniem Wirzchosław, a żeńskie Wirzchosława. Wieś rozrastała się w zawrotnym tempie. Młode Wirzchosławy wyrastały na wspaniałych wojowników, a Wirzchosławy pilnowały ogniska domowego. Co roku przybywało kolejnych mieszkańców. Z czasem brakło miejsca do zamieszkania i nowe pokolenie Wirzchosławów wyruszyło zdobywać nowe tereny. Rozpoczęła się ekspansja Wirzchosławów i wkrótce imię to stawało się coraz bardziej popularne na ziemiach Polski. We wsi Wierzchosławice postawiono pomnik wielkiego Wirzchosława zdobywcy, który przyłączył do gminy Wierzchosławice wsie ościenne. Niewiele brakowało, by wkrótce cały kraj opanowały Wirzchosławy, gdyż tradycja nadawania imion Wirzchosław i Wirzchosława przedostawała się wraz z osadnikami. Kiedy w rządzie zaczęły zasiadać same Wirzchosławy, myślano nawet nad zmianą nazwy państwa z Polska na Wierzchosławice. Ostatecznie proceder ten został przerwany, kiedy zdano sobie sprawę z absurdu całej sytuacji. Ostatecznie nakazano 90% społeczeństwa zmianę imion na inne, a historia zapomniała o incydencie wierzchosławickim. A tak naprawdę to nie.